A, silna. No witam. Ja już po łapaniu i powiem Wam, yy, będzie co oglądać. Od razu uprzedzam, że emocje będą duże. Dzisiaj jestem w miejscu, gdzie wczoraj kończyłem. I wczoraj nic, ale komary, że normalnie można połknąć. A dzisiaj, no zresztą zobaczycie sami. Mam nadzieję, że po obejrzeniu dacie łapkę w górę i umotywujecie mnie jeszcze do większych poszukiwań, do nagrywania dalszych filmików. No pięknie się, powiem Wam, zaczyna. Widziałem atak bolenia. To będzie tutaj dłużej postać, popróbować. To będzie pożonglować trochę przynętami. Na gumkę nic. Trzeba jeszcze spróbować czegoś innego. Tylko czego? O, jeszcze może coś głębiej chodzącego. Ale jedno uderzenie było i cisza, spokój. Tylko teraz muszę sprawdzić, na którym oczku. Spróbuję na cykadkę. O, pięknie pracuje. Dobra. Jeszcze trochę tą cykadą tutaj popracuję. Porzucam. Możliwe, że za późno przyjechałem. Nieraz tak jest właśnie, że nie, nie pod wieczór, tylko te rapki biją wcześniej trochę. Jeszcze parę rzutów zrobię i jak nic tutaj, to idę znów wzdłuż burty.
No, każdego dnia coraz wyższe pokrzywy. Nawet w słońcu pełnym to trzeba będzie tutaj przychodzić w pełnym umundurowaniu, bo przecież się nie da. Piękne branie znów. Wczoraj tutaj byłem nic. No, może być lepsza, chyba że to jest w nurcie i dlatego. Ale może być lepsza jak wczoraj. Pięknie. Znów, znów ten dylemat, żeby nie stracić tylko. Dzisiaj wziąłem podbierak. Co prawda to podbierakiem to ciężko nazwać, ale może będzie lepiej. A, silna. No chodź, chodź. Ale silna, kurde. No nie wiem, czy nie mój rekord. Tylko teraz wyjąć. A, piękna. O matko kochana. Wyjdę tam na górę. Chyba mój rekord będzie. A jest. Wyjdę na górę. Dobra. I tutaj sesja zdjęciowa. No, powiem wam, że o, wypięła się. Ale kurde.
Szybko. Szybko, żeby nie męczyć ją. Jak najszybciej zmierzyć. No, powiem wam, że chyba będzie mój rekord życiowy. Kurde. Dobra. Chodź, kochana. O matko. Zobaczcie sobie. To piękna rybka. Tak. Pewno lepiej. O. Super. Dobra. Lecimy. A. Pięknie. Papa. Przyprowadź jeszcze swoją mamusię. No i dobra. No piękne dwa dni. Jak tak dalej pójdzie, to nie wiem, czy rekordu Polski nie pobije. Dobra. Ci, co oglądają moje filmy, to pewnie znają już to miejsce. Jak już jestem, mówię, to spróbuję jeszcze tutaj. Parę rzutów jeszcze. Ale zobaczcie, no ale to chyba jest to, że jeszcze zimne noce. No i w ogóle w ciągu dnia nie jest nie wiadomo jaki upał. Że tych rapek nie, nie, nie słychać jeszcze w ogóle. Gdzieś tam jakieś pojedyncze uderzenie się trafi. No dobra, jechać do domu, uspokoić się, wziąć jakieś relanium. Bo powiem wam, że łapię już kilkadziesiąt lat, ale Ale nogi mi się trzęsły. Dobra. Jeszcze raz. Do zobaczenia na następnym filmie. No i komentujcie, subskrybujcie, komentujcie, na co wyłowicie. Bo jak widzieliście, o, każdego dnia inna przynęta. Według mojej zasady te zimne, powiem tak, bolenie, to jednak nie ma sensu robić ekspresów z przynęty. To jest według mnie podstawowa zasada. Ktoś się może z tym zgadzać, ktoś nie, ale takie moje doświadczenia są. Dobra, to by było na dzisiaj. Wolniutko idę teraz do samochodu. No i do następnego filmu. No, jest rabka, ale w porównaniu do tamtej to jest maleństwo. Już się z wami pożegnałem. Takie maleństwo. A? <laughs> Ale żeś połknęła. Już się z wami pożegnałem, ale mówię jeszcze po drodze tu spróbuję. Ja puszczę cię tak jak te duże. Zawsze. Każdy. Dobra. <laughs> No.